Obchody Narodowego Święta rozpoczęły się od mszy za ojczyznę i modlitwy za rodaków. Pamięć o przodkach jest wyrazem wdzięczności wobec pokoleń, które walczyły o wolną Polskę i budowały demokrację.
Konstytucja trzeciego maja wtedy była takim aktem reformy i takiego trochę desperackiego podniesienia się i próby ocalenia Rzeczypospolitej od tego, co niestety ją spotkało, bo e, później to, to dzieło twórców Konstytucji zostało zaprzepaszczone, ale ona ma dla nas po tych dwustu trzydziestu czterech latach do dziś niezwykle ważne znaczenie. Ona pokazuje, że reformować państwo trzeba.
To jest znak taki historyczny, że w czasach, kiedy naprawdę było trudno o to, żeby się zjednoczyć, żeby taki dokument powstał, jednak się to udało. Pomimo wszystkich waśni, sporów, coś tak nowoczesnego, a miało to miejsce ponad dwa wieki temu. Dlatego musimy czerpać wzory z tamtych właśnie twórców i bohaterów.
Wolność nie jest dana raz na zawsze, tylko zadana jako codzienna praca i trud. Szacunek wobec symboli narodowych, hymnu, godła i biało-czerwonej flagi to tylko niektóre sposoby okazywania miłości wobec ojczyzny.
Uczestnictwo w wyborach to jest wrzucenie do urny tej kartki, to jest ten akt głosowania, to jest takie spoiwo człowieka z konstytucją. Żeby konstytucja mogła nas chronić, mogła na nas oddziaływać, trzeba o tą konstytucję dbać i takim elementem dbania o tą konstytucję każdego obywatela jest jego akt patriotyzmu, akt głosowania.
My osobiście mamy poczucie takiego, że jesteśmy w tym kraju szanowani, że mamy poczucie i prawo do godności, że nie jesteśmy tacy dla siebie tylko w święta, ale na co dzień powinniśmy właśnie być tacy uprzejmi, zjednoczeni, czy to pod wspólnym dokumentem, czy tak jak to wczoraj było pod wspólną flagą.
Patriotyczne wychowanie młodego pokolenia to między innymi przykład postaw obywatelskich i służby na co dzień i od święta.
Razem z córką się uczymy historii czasami, także e, przy okazji jakichś sprawdzianów, właśnie powtórki, to e, akurat e, takie rzeczy uczymy się. Także nawet ostatnio o Konstytucji trzeciego maja, żeśmy właśnie uczyliśmy się.
Trzeba być uczciwym, dobrym i pamięć dla.
Przede wszystkim pamięć po tych, co zasłużyli na to, co stworzyli na nasz ten kraj.
Kwestia bycia na bieżąco z tym, co się dzieje w świecie, żeby kształcić się, żeby rozwijać własne zainteresowania, ale również, żeby służyć w taki sposób codziennym.
Zwieńczeniem obchodów święta uchwalenia Konstytucji trzeciego maja był rodzinny piknik z prezentacją służb, sprzętów i pojazdów na opolskim rynku. Można było przymierzyć hełm, złapać za broń, ale też poćwiczyć udzielanie pierwszej pomocy przedmedycznej. Hanna Honisz, Kurier Opolski.